Cześć, Andrzej Matuszewski. Witam Cię na kolejnym spotkaniu z cyklu Jak prowadzić zdrowy styl życia. Dzisiaj opowiem o obszarze fizycznym naszego życia, który jest często klasyfikowany jako ciało. Obszar fizyczny, czyli nasze ciało, to utrzymywanie zdrowego organizmu poprzez właściwe odżywianie, codzienną aktywność fizyczną, rezygnację z destrukcyjnych nałogów i nawyków, higieniczny tryb życia wellness, na który składają się regularny plan dnia, właściwy sen, 5 posiłków w odstępach około 3 godzin, higiena osobista i dbanie o wygląd, codzienna aktywność fizyczna, badania profilaktyczne, bezpieczny seks, higiena otaczającego nas środowiska. Żeby właściwie zadbać o wszystkie wymienione wyżej elementy, warto poznać bliżej i nauczyć się swojego ciała. Dbanie o nasze ciało stanowi podstawę zdrowego stylu życia wellness. Podczas następnych spotkań przybliżę Ci wszystkie elementy z obszaru fizycznego, o które należy szczególnie zadbać. Dziękuję za uwagę i zapraszam na następne spotkanie. Jeśli zainteresował Cię temat zdrowego stylu życia i chcesz go prowadzić, to przyłącz się do nas i prowadź go z nami. Wejdź na naszą stronę oraz subskrybuj nasz kanał, klikając poniżej. Kończę naszym wellnessowym pozdrowieniem. Bądź well!